Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was uczniów. Witam przedstawicieli przedszkola. Tam siedzą w pierwszych ławkach. Możecie im pomachać teraz jeszcze. No właśnie, to są wasi młodsi koledzy. Witam gości, witam nauczycieli, witam panią wiceburmistrz Anetę Mazur, która po mnie powie dwa słowa. Ale tak naprawdę to ja tak bardzo, bardzo serdecznie właśnie witam dzisiaj Was. Tych pięknych mężczyzn i równie piękne, eleganckie kobiety, które stoją po moich obu stronach. I tak jak co roku mówię, przy okazji ślubowania i pasowania, aż się łza wokół kręci, że kiedyś z tego wyrosną być może niezbyt sympatyczne kobiety i mężczyźni, w co ja nie wierzę oczywiście. I myślę, że każdy z Was tutaj jak jest, jakoś tam się dobrze zasłuży szkole. Kochani, za chwilę w akcie ślubowania i pasowania staniecie się takimi prawdziwymi uczniami Szkoły Podstawowej nr 1.
Powiem wam w sekrecie, że bardzo dziś jestem zdenerwowany, bo właśnie dzisiaj, jak pewnie już wiecie, na ucznia tej szkoły będę pasowany.
Gwałtu rety! Co się dzieje? Świat zwariował, świat szaleje. Mnóstwo dzieci znowu w szkole. Ja im na to nie pozwolę.
Nie pozwolisz? Śmieszna sprawa. Jakie masz do tego prawa?
Ja tu mieszkam, moja szkoła i spokoju szkoła woła.
Ty tu mieszkasz, prawda święta, ale chyba wciąż pamiętasz, jak przed rokiem i rok wcześniej tu chodziło uczniów 200.
Tamtych znałem, oni mnie i wcale nie bali się. Ale nowi, tacy mali, będą się wszystkiego bali. Będą płakać, lamentować, krzyczeć, tupać, dyskutować. Nic nie wiedzą, nie umieją, tylko czemu się tak śmieją?
Oni z ciebie śmieją się, to pierwszaki, każdy wie. Nie umieją nic, powiadasz, oj, głupoty nam tu gadasz. Piosenkę nam zaraz zaśpiewają, bać się może i bali. Ale kiedyś sam posłuchaj, z tobą cała sala słucha.
Dzień 3 października 2014 roku był ważnym dniem w naszej szkole dla najmłodszych klas. W tym dniu odbyła się uroczystość ślubowania oraz pasowania dzieci na uczniów szkoły podstawowej. Przybyłych gości, nauczycieli oraz rodziców i uczniów przywitała pani dyrektor Jolanta Zabrzyjewska. Swą obecnością zaszczyciła nas również pani Aneta Mazur, zastępca burmistrza miasta Bartoszyc, która przygotowała dzieciom upominki. Uczniowie starszych klas szkoły podstawowej przygotowali program artystyczny, na który przybyły wróżki.
Dzieci klasy pierwszej musiały wykonać kilka prostych zadań, po których odbyło się ślubowanie, a następnie pasowanie przez panią dyrektor. Po całej ceremonii dzieci udały się do swoich klas na słodki poczęstunek.
Pierwszej Szkoły Podstawowej do ślubowania wystąpią. Do ślubowania.
Ślubuję być dobrym uczniem, dbać o honor mojej szkoły i klasy. Będę uczył się dobrze, służył pomocą słabszym, słuchał nauczycieli i przełożonych. Postawą swoją będę sprawiał radość wychowawcom i rodzicom, by wyrosnąć na dobrego i wzorowego Polaka.
Po ślubowaniu przedstawiciele klas pierwszych wstąpią.